Witam, witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. 91 raz. 91 raz rozgrywamy. Nie. Moim zdaniem to już jest 92, ja bardzo przepraszam. Niech będzie 92. 92 raz rozgrywamy 4 kiery, 4 piki. Tym razem są to trefle. I rozgrywamy ich 7. Tak, no musimy poprawić licytację. Musimy poprawić licytację, ponieważ bezczelny partner dopchał nam do 7. Szczęśliwie nikt nie skontrował. Przyjrzyjmy się licytacji. Partner otworzył po Kulbertsonowsku a Kolosko z koloru czterokartowego. No ma tyle, ile ma, powinien mieć otwarcie, otwarcie ma. My mu zgłaszamy forsujące dwa trefle. On nam uzgadnia kolor 3 trefle. My 6 trefli i on znajduje sobie jakieś dodatkowe wartości. Chyba se podwójnie policzył damę kara albo co. I póki co gramy 7 trefli, ale nie tracimy nadziei, liczymy lewy. Jak się trefle podzielą 3-2, to mamy treflowych 5. Karowe zawsze mamy 3, to 8, kierowa 1 to 9. 3 pikowe to 12, a jak się piki podzieliły 3-3, to mamy 13. Czy jeszcze możemy wziąć gdzieś jakąś lewę? No nie. Kara wyczyszczone, trefle wyczyszczone. No chyba, że jeden miałby fortunnym trafem dużo kierów i... Ale musimy tego kiera oddać, tę ósemkę kier musimy oddać. Nie wiadomo, co z tą ósemką kier zrobić. Musimy ją wyrzucić na karę, oczywiście żartowałem. Co będzie, kiedy piki podzielą się 4, 2? A piki 4, 2 dzielą się częściej niż 3, 3. Taka matematyka. To kiedyś to będę tłumaczył, te szufladki Dirichleta będę tłumaczył. Ale nie dziś. Dziś idziemy prostą, najkrótszą drogą. No musimy wziąć pierwszą lewę, bo jak jej nie weźmiemy, to już będzie po naszym wielkim szlemie. Rzucamy ósemkę dla zmylenia rutynowo. Rzucamy ósemkę, żeby zaburzyć im sygnały. Nie wiadomo dlaczego. No i teraz mamy dodatkową szansę. Możemy pika przebić. Możemy pika przebić Czym możemy go przebić? Treflem, ale pod pewnymi warunkami. Póki co ściągamy dwa razy trefle. Póki co ściągnęliśmy dwa razy trefle. Dobra wiadomość, obaj dołożyli, więc mają tylko jednego trefla. I teraz mamy szansę. Najpierw spróbujmy zredukować nasze nieszczęście. Wyrzućmy kiera na karo, żeby nie, jak oddamy tam nieszczęśliwie. Dołożyli chłopaki i dołożyli. Tu rzutki wyrzuciliśmy. Rzutki wskazują, że ten po lewej ma więcej kierów i może mieć więcej kar. To co teraz? No nic. Gramy piki i próbujemy przebijać. Gramy piki. Raz się udało. Drugi raz pika gramy. Udało się. I trzeci raz pika. Uwaga. Jeżeli teraz dołożą obaj piki, no to wygrywamy ósemką pik. Zabieramy trefle. Ten wyrzuca kiera. Oj, oj, oj. To dobry znak, znaczy, że już nie ma, a po prawej się ostał pik. Mało tego, nie ma trefla. I teraz gramy w pika, przebijamy go treflem i liczymy lewy. No lew mamy 10. Ten po prawej ma waleta trefl, ale gramy w kiera i cokolwiek położy waleta trefl, to go przebijemy. Kładzie małego kiera, to my też. Zabieramy mu waleta trefl i uwaga, pokazujemy karty. Dopiero teraz możemy zdrugać partnera za te jego numery z dołożeniem 7 trefli. On nie miał na dołożenie 7 trefli. To, że wierzył w nasze umiejętności rozgrywania, to mało. Przyjrzyjmy się. Prawda jest taka, że jak piki dzielą się 3-3, to to wygrywamy. Ale to się nazywa manewr Guillemarda, taki dodatkowa szansa, manewr Guillemarda, taki Francuzik był. Zastosowaliśmy tu właśnie ten manewr, że ten, co miał ostatniego trefla trzeciego, miał 4 piki i dzięki temu mogliśmy jednego pika przebić, on nam nie nadbił. Natomiast gdyby ten, co miał 4 piki, miał 2 trefle, a ten miał 3, to ten by nam przebił. To ten by nam przebił, musielibyśmy tego trefla ściągnąć atuta i oddawaliśmy lewe na pika. Więc jeżeli ktoś pomyśli i powie, że mieliśmy szczęście albo że szansa jest mała, no szansa nie jest taka duża. Bo po pierwsze musimy zastać podział trefli 3-2. No, to jest w miarę duża szansa, 68%. No i musimy zastać podział pików 3-3 lub 4-2. To jest duża szansa, duża szansa. To jest 48 i 36. To jest 84, ale 0,84 razy 0,66 to wszystko o 50% tylko. I jeszcze jedna szansa, że te trzy atuty mają być przy czterech pikach. To jest szansa taka około 25%, może troszeczkę mniej. Ale, kochani, wykorzystaliśmy też szansę podziału pików 3-3, więc do tego samo wygrywamy przy podziale pików 3-3, czyli 36 i połowa pozostałych, czyli procentów. No nie będziemy tych procentów liczyć, bo ktoś się tam zdenerwuje, ale wygraliśmy znowu na 74%, czyli na 3/4 szans. I tak trzeba grać. Manewr Guillemarda. Powtórzmy, kochani widzowie. Manewr Guillemarda. How do you do you?